Siemano, mano, widzowie, z tej strony IsuperLOPI, ja dziś wam pokażę wszystkie dźwignie, sześć, wszystkie sześć dźwigni, żeby dostać się tam, gdzie są hakerowe jajka. No i zostaw subskrypcję i łapkę w górę i bez przedłużenia zapraszam do oglądania już, więc dobrze. No i tutaj mamy pierwszą, potrzebujemy trzydzieści drewienek, pięć tych grape'ów i pięć apple'ów. Ja mam ich mega dużo, więc muszę teraz tylko skopać te drewienka, a drewienka mega szybko idą, jeżeli masz jakąś ładną siekierę i dobrą, więc ja wam też pokażę, jak to się kopie. No normalnie klika się w drzewa. No i zobaczymy się, kiedy będę to miał. Dobra, mam już te wszystkie drewienka i idziemy sobie do tej dźwigni i po prostu wam pokażę, jak to się ten no, robi. No po prostu build i mamy pierwszą dźwignię, którą możemy pociągnąć. I jeszcze się znajduje sześć, więc pokazuję wam kolejną dźwignię. Kolejna dźwignia się znajduje w piramidzie, więc jedziemy sobie do piramidy szybko i tutaj sprawdźmy, co potrzebujemy. Trzy tikety i takie kaktusowe. Jak nie wiecie, jak zdobyć te kaktusowe, to po prostu klikacie na ten kaktus i dostajecie trzy kaktusowe drewienka. Lub na to drzewo, to jest i tak to samo, bo to daje tak, taka jest mechanika gry. Więc myślę, zobaczymy, jak ja to będę miał. Dobra, już to zdobyłem, więc możemy iść tutaj i otworzyć to szczerze i wtedy zbuduje wam się ta dźwignia i możecie pociągnąć za tą dźwignię. Więc my się widzimy na kolejnej dźwigni. Kolejna dźwignia jest w Hacker Worldzie. Tutaj musicie przyjechać tutaj i mamy tą dźwignię. Ja już akurat to wszystko mam, więc mogę sobie kliknąć i zbudować już tą dźwignię, a jak nie wiecie, to po prostu kupujecie oto i dostajecie. No to jedziemy do kolejnej dźwigni. Kolejne, basically kolejna dźwignia znajduje się tutaj. Musicie mieć dwadzieścia pięć tych, e, trzy kostki i to, więc my się widzimy, jak ja już to wszystko skopię, bo nic nie mam, a to mega ciężko się kopie. Znaczy kosi. Dosłownie już skończyłem to ten, um, wycinać i możemy sobie zbudować, jak widzicie, i pociągnąć znowu za dźwignię, to już jest czwarta. Kolejna dźwignia jest mega easy do zdobycia, znaczy nie jest easy, ale ona jest pod mostem, którego zbudowaliście. Ja już to mam, więc sobie od razu to zrobię. No i idziemy do kolejnej dźwigni. I kolejna tutaj mamy kolejną dźwignię o tutaj, dosłownie tutaj. I potrzebujemy w tyle tego, no wiem, to jest mega dużo tego drewienka.
A mianowicie wracamy do tego miasta już z wszystkim. Klikamy i zdobywamy. No i już tutaj możemy odblokować to całe miasto. Ty, czekajcie. Nie wiem jak. I jak widzicie, właśnie to wszystko się nagrywa. Wszystko miasto zaczyna świecić. Kluczyk się otwiera i mamy. Mamy to. Wiem, że to jest mega ciężkie do zdobycia. Znaczy, to jest mega ciężkie do zrobienia w tych wszystkich, no ale tutaj znajduje się skrzyneczka, możemy się sobie jeszcze otworzyć. No i patrzcie, macie tutaj wenty. Ja wam zaraz pokażę, jak się tam dostać. O, tędy. Mamy tutaj haker jajka. Mnie nawet nie stać. To elo widzowie, widzimy się w kolejnym odcinku.